Siema, z tej strony Kokon, dzisiaj gramy w Rocketa i pijamy rangę i dzisiaj jest Matysek ze mną.
No elo.
I Dudusek.
No cześć. Wezmę to, no. Się zestraj, teraz nie gram.
<laughs> Dobra, jeden misji tam.
Ja mam boosta.
No i strzelisz.
Nice.
Gdzieś uwierzy.
Debil. Czego? Do Welcome Golden?
Dupy!
<laughs> Welcome Golden.
Ej, dobra, dobra, weźmy jakąś taktykę może na tego Predatora, bo jak my będziemy grali tak, jak gramy, to będzie dupa.
Welcome Golden.
To będzie Silverów przegramy.
Ktoś pisał, nie? Nie, no mi się wydaje, że on się ci, bo bez powodu by cię nie było. Dobra.
A wy jesteście debilami?
Duduszek w dupę.
No mówiłem, że muszę coś zobaczyć.
Dobra, dobra, gramy do przegranej, tak jak Bruce.
Dobra.
Ale ten
Dobra.
No to zaraz, to po tym meczu się film skończy.
mecz nie jest. <laughs> To od nowa zaczniemy.
Ja, ja, ja.
Hmm, która próba dziesiąta?
<laughs>
No patrz!
Wel- Welcome Golden.
Patrz, co ja kleję!
No, no, kurwa.
No nie no, już skleiłem.
Ty, no, już się, dzie- dziesięciu już się tam ten.
No ty zapier.
Ej, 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 zobacz tabelę, ej, ej, ej.
Tabelę ja otwieram.
Ha, w dupę chyba, odwrotnie.
No Dudusek!
Jeszcze tego nie obronisz. Dobra, ty
Wy jesteście debilami.
No bo...
nie umiesz, no. <laughs>
<laughs>
Ale ja go nie widziałem ogólnie.
Aha!
Pierdolę. Dobra.
No Dudusek, ty downie!
Nie. Pierdolę z teamu.
Ale widziałem, że on do mnie zagrał.
Z teamu, Dudusek.
Z teamu?
Nie no, wy debile!
<laughs> Jakbym to strzelił, to by było dosyć szybkie.
<laughs>
Mam to.
No. I co dalej?
Gram do tyłu, do G dwa, G dwa.
Pa, pa.
Zbampuję jednego, żebyś miał trasę.
No i dostałem.
Nice.
Mit, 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 nice.
O!
Nice! Flipa zrobiłem przypadkowo.
Ale gola strzeliłem. Klipuję to, F osiem.
Dudu, Dudusek pił, żeby coś.
Ha.
Patrz na to wykończenie z takiego kąta, z takiego...
Tak, taki tak, taki, taki fart, taki fart.
Mm. Czysty skill, człowiek, ja
Dobra, ja to
Patrz!
bym to tak ojebał
wezmę.
Nie, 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 nie!
pewnie.
Akros, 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 akros! A, oni też chcą akrosa.
Moja, moja, puść! Dobra, ci zaraz, nie wiem.
<laughs> Ja, ja nie.
Welcome, Golden!
Ja? Ja, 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 fake, ja fake!
Ja, ja stoję, akros do was, akros do was, akros do was będę.
Co to znaczy akros?
Ba Instagrama się czyta!
Nice! Tylko że ja boosta nie mam!
Ja nie wiem, co to znaczy akros!
Chwila! Gdzieś krzesła.
No to dobra, to tam.
Puść.
Pa, pa, patera.
Samochodziki mi.
No Maty, stracisz piłę!
Chuj wam w dupę. Dobra, weźcie sobie boosta.
Tego pusta. Dobra, dzięki.
Szybko, no trzy minuty już to gramy.
Ja jestem z tyłu za wami.
Matys, ty, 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 uderz, uderz, uderz do mnie. Nice, ja przedłużam. O, dupa.
No, do mnie? O kur... Dobra, wezmę.
A co?
Do góry.
Ja, ja.
O!
Kokon?
Fake.
Gol.
Bo ja boosta nie mam trochę. Dobra, mam. Ja ci odchodzę.
Backflip.
Nice.
<laughs> Tu ser.
Serio? We mnie strzeliłeś.
Jeszcze.
Matys, po prostu je.
No, który mnie bumpnął z tyłu?
No.
Ej!
Żaden z nas. Masz to.
No, sejwuj to.
Brawo. Żaden z nas się nie kopnął w dupę.
Ej, bo ja muszę tego boosta. Zostaw mi go. Dobra, nice.
Mam.
Kurwa, ten jeden to jest taki zjebany w obronie.
Mam.
No ty debilu!
Dobra, wezmę, wezmę, wezmę.
Chciałem wam do prawej zgrać.
Pinch.
Co niby moja wina znowu?
No Matysek, bo ja muszę iść!
A! Przepraszam, przepraszam!
No nie, <laughs> pincza nie trafiłem!
<laughs> Ja przepraszam, ja... Gol!
Bampuję ich.
Jest!
Nice!
Welcome Golden!
A, co ty na to?
O yeah. Hej, ja, across, fake.
No. No.
A, nie było mnie. Ale to mam jeszcze.
Um,
Na spokojnie.
nice. Do ciebie? O!
Kurde!
Znaczy, kurde, o tak, to chciałem powiedzieć.
Mam.
E, też mam.
No coś na mnie.
Blok.
Mam, mam.
Dobra, teraz gramy tak full skupienie, nie? Nie, nie tracimy ani jednej bramki.
Welcome Golden.
Się.
No i widzisz, z nim to taka gra. To jest kur... On zawsze musi coś powiedzieć. No, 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 puść.
Co? Gol.
Nice.
Gdyby nie ja.
Dwa. Gdyby nie ty, to byśmy wygrywali każdy mecz.
Czemu niby? Kto, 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 kto strzelił dwa gole w tamtej, co nam uratowały? No.
Na pewno nie ty.
No ja strzeliłem, ty debilu.
A...
No.
O kur... Nice.
Spiknął. Mam to? Ej, mam.
No dobra, we wezmę.
Nie. No debil. Ja...
Mówię wezmę.
No i chuj obchodzi, że weźmiesz. Ja bym miał akcję, bym sam na sam już wychodził. Nie, debil, musi.
No tra- dobra, jak ty w piłkę nie trafiasz i coś gadasz o skupieniu.
Traf piłkę, dobra? Traf piłkę.
Dobra, ale ja bym wtedy chociaż gola strzelił, jakbyś mi nie za...
Dawać na jeden jest off. Dobra, już nie jest off. Uniu.
No ja, no, traf piłkę, diamencie.
Wy w dwójkę trafcie w piłkę!
Ja trafiłem.
<laughs>
Dobra, nie, ty jesteś debilem. Jesteś debilem.
Co?
No, widzisz...
Kurwa, no dobra.
Nie wiem, czy to będzie na powtórce. Widzisz, że jadę wokół boosta i mi wjeżdżasz pod boosta, no!
<laughs>
<laughs> Ja wiedziałem siebie, bo się zlałeś, zlałeś mi się z naszym tłem, bo ty też jesteś czarny.
Dobra, ale weźcie tak serio. Mówcie, kto bierze boosta, skąd i tak dalej, a nie, bo...
A ja żem ci buziaka dał.
No co klient, a nie. Daj lizaczka.
Ale...
<laughs> Kurwa kiedyś.
Ja, ja kleję, ja kleję akcję życia. No dawaj.
Znaczy, no.
Chuj.
Usta nie mam. Oho, oho.
Patrz, patrz jak to zgaszę, mister Aura. O. Dobra, tylko nie straćmy gola teraz.
Mam zero, mam zero, mam zero, mam zero, mam zero, nic nie zrobię.
Coś mnie skasowało, jakieś ścierwo jebane.
No, Dudusek po prostu do ziemi, do ziemi, już do ziemi.
Welcome, Golden.
Dobra.
A, no to mów, że na Discordzie. Sara.
Dobra, wezmę, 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 wezmę.
No ale.
Dudusek żeś wziął.
No.
Czekaj.
Tak.
No, patrz.
siedem, siedem, siedem.
Nie, nie żeby... No.
Weź mnie zaproś.
Do czego?
No ale Discorda brudna.
No to wbij na Twitcha.
Akros! Akros!
Dobra. Au.
Dawaj, Matys.
Tamten. O! Kur... Busta nie miałem.
No Dudusek, dobra,
Dudusek?
Wy mi mówcie, że my gramy, a nie.
Dudusek sprawdź.
A ty Discorda sobie pewnie patrzysz teraz, Bruza, co?
No właśnie chciałem dołączyć.
Bruce dzisiaj Twitcha nie ma, więc to nie... Znaczy, dodam cię później, ale to jak szybciej by było...
Ale to już...
Bo zapomnę, wejdź se...
Ale mogę pewnie ma gdzieś w opisie będzie miał Bruce.
Gol.
Nie, nie ma, bo on ma od y, turnieju takiego. Wejdź, jak będziesz na Twitchu kiedyś u niego, jak cię zapomnę dodać, to wpisz se wykrzyknik Twitch i ci wyskoczy.
Bo wykrzyknik Discord, a nie Twitch.
Wykrzyknik Twitch, to jest Discord, no. Znaczy, pomyliło.
Daj Akros.
Nie?
Aha, już się nauczyłem. Daj Akros. Podaj, patrz.
Ty, poczekaj! Dobry, jednak czy super jestem. Dwóch, trzech, to to Dudusek różnicy.
Hmm?
No jedź może!
Czemu nikt mnie nie followował?
Wziął.
No nikogo nie...
Nie wiem. Nie, dobra, no nie.
Masz cztery punkty.
<laughs> Powiedz coś, dobra.
Nie.
Komunikat. <laughs> Nie.
<laughs> Nie. Daj Akrosa.
No teraz.
No i dobra, to jest żart.
Mhm.
Akros!
Dobra. O nie, dobra. O, poczekaj. Kurde, gałki do góry nie wziąłem. A to był dobry aktor.
Gała.
Gała, no. Dudu, kokon, podanie. <laughs> No jak mu...
Walicie mnie w dupę, debile. Który to?
Jak mu... Ojej.
Akros!
Nie, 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 bo to jest przewidzę.
Tak, ja teraz lecę.
Nie, nie, nie. Patrz.
Bo debil mi busta zabrał, no nie mogę z ciebie.
Moja.
Pierdol.
Moja.
Ej, czemu tu nikt... No ja sobie dookoła jeżdżę, bo tu busta nigdzie nie ma.
Nie!
No ale...
<laughs> A Dudusek i tak zamyka.
sto punktów. Ty masz tylko goli punkty, człowieku.
No. I co z tego? Ważny gol.
To, że słaby. To, że słaby jesteś.
Zajebiście. Jak jestem sła- Jakbym nie strzelił tych dwóch goli, byśmy przegrywali.
Kokon? Oj.
Więc yy, speak now. Okej? Bo się udzielasz, a jesteś gorszy ode mnie.
One v one może jakiś?
Nie.
No, no właśnie. Czemu my we trójkę...
To stary.
Dobra, czemu my we trójkę do piłki jednej jedziemy?
Bo gadamy o tym, czemu...
O kur... <laughs> Ale petardy.
No, żeś się zesrał.
Dobra.
Bo z wami to się nie da filmików nagrywać, nie? Tam nagrywamy, dajmy godzinę. Filmik będzie trwał pięć minut, bo wszystko będzie wycięte, bo to co drugie słowo to jest...
No. Dobra. No bo Dudusek przyklina
O kurwa.
Ja nie przyk...
ciągle.
Ostatnio kiedy przeklnąłem? Ty częściej przeklinasz, człowieku.
Dobra.
Psycho!
No możliwe. O!
Nie!
O!
Nie! Nie! O Boże! Psycho zrobiłem! Filmu! Ale zrobiłem Psycho! No ty debilu, no! Ej, Psycho zrobiłem!
No. No Dudusek tym... Kurwa.
No co mam zrobić niby?
Ja, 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 ja.
Dobra, dobra, dobra. Skupmy się, tak wiecie, fest. Pre to jest Predator.
Ja zrobiłem...
Dudusek ładna pani patrzy.
Zrobiłem Psycho na Predatorze.
No pani, dobra.
Du ładna pani Dudusek patrzy.
Dobra, to Z W. Idę do ładnej pani.
<laughs> Pa... <laughs>
Mam to.
Co? Dobra, ze dwóch idę do ładnej pani.
Ej, ale... <laughs>
Nie no, dajcie strzelić jednego.
Yes!
Dobra.
Psycho zrobiłem, jestem najlepszy na świecie.
Welcome, Golden!
A ty zrobiłeś kiedyś takie Psycho?
<laughs> Nie. No ja mam dwa sklipowane, nie żeby coś.
Furioza.
Ja mam Psycho do...
Nigdy swoich Furioza
do, do... Akros, Akros do przodu, centralnie do przodu.
Jakaś Kasia, obserwujesz ty, Miazek, Seweryn Trześniowski.
No, no, nie będzie.
To jest ta Kasia.
Ty, podanie, jak nie... To!
Jaka Kasia?
O, Kasiu.
E, przepraszam!
Nie wiem, Miazek ją obserwuje.
Leci na TikToka, kokon.
No, ale akurat Psycho ładne.
Dobra, bo my gola tracimy.
Dupa, prawda.
O, jednak nie.
Zostaw mi. Dobra, nice.
Legend.
Dobra, rzucam, bo ja mam dwadzieścia trzy boosta.
I podaj, ja pierdolę.
Ale mi lago, zlagowało grę. Ej, dobra, nie, teraz laga miałem akurat.
No, no, wymówki, wymówki.
<laughs>
A teraz ci już nagle nie laguje, co?
No to ja nie.
No to ciekawe. Czemu?
Dawaj, z pocuszku. Wow. Wow.
Chciałem tego, Musty Flicka zrobić.
Wow, dziesięć osób w piłkę nie trafiło, jesteśmy zajebiści.
No bo ja Musty Flicka wpuścił.
Ale na Predatorze jak są Grand Championy, to my w dupę dostaniemy, tak, że to szok.
Co ty nie powiesz?
No.
No ty tylko w FIFA grasz.
A jeszcze jakbyśmy... Wbiłem!
Co ty, Dudusek, gadasz?
Kokon przez dwa miesiące Psycho zrobił.
Jak ja zacząłem grać w wakacje. Ja w wakacje brąza tak naprawdę miałem.
Właśnie, ja też.
Ej, dobra, Dudusek trochę też.
Nie, silvery mieliśmy.
No Silvery jeden.
Pragnę dodać, że Kokon przez dwa miesiące Psycho strzelił.
No właśnie!
No.
Więc ty nie mów, żebyś platyny nie wbił, okej?
No ale on gra dwa miesiące i nie wbił.
No bo... Ale strzelił Psycho.
Bo gram z tobą!
Piłki wylecieć.
No zobacz, jaki ci dałem podanie. Jezus, co ty robisz, Oliwier?
No ale mnie skasował, no to co ja
Ja boosta,
A
miałem zrobić?
boosta nie mam, żeby tam dojeździć.
mam cię nie kasować. Ja, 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 ja. Nie, nie, nie. Ja pincz, ja pincz.
Zostawić się.
Nie. <laughs> Asysta idealna.
Nie mam boosta. Zajebiście.
No! Nie, dobra, jak Dobra, elo.
A czy Welcome Golden to jest przekleństwo? Czy Welcome Golden to jest przekleństwo?
Koniec tego, tego.
<laughs>
Koniec odcinka, pas mi się odłączył.
No zrobiłem imponującego save'a.
Debilu!
Teraz! No dobra, ty mi piłkę zabrałeś kolejną, no.
No Matysek! No Matysek, gdzie ty jesteś?
W miejscu, wkurzyłeś mnie.
Patrz! Patrz!
No co ci niby zrobiłem, Welcome Go?
Stój tam!
Nie ma mnie! Strzeliłem już to. Jakbym miał boosta.
Akros! No nie, Dudusek, bo oni pchną.
Dusek tego.
Bo tu.
Ja mam cztery boosta, panowie.
Ale jesteśmy dymani. Teraz. Konterka.
No właśnie, tak, dobra. Ja wam podam.
Nie mam.
Jeszcze raz.
Zabrałem,
Jestem prawo.
No, no, no!
zabrałem mu. Jeden u nas, jeden u nas.
No musiałeś teraz, dobra. Wziął piłkę.
A ja na razie wszystko wygrywamy.
No, widzisz?
Speak now.
Ale dobra, ładny, ładny gol, ładny gol. Nie będę wyzywał, ładny gol.
No co ty myślałeś?
Ta patera.
To w sekundę się wczytuje? No, e, czy dziesięć sekund? Aj chuj.
No trochę za mocno wam dałem akurat.
Żółte papiery.
<laughs>
No wejdź, no! <laughs> Nie wiem.
Czemu ziomek magik?
No jak ja strzelam...
No masz farta.
No jak ja strzelam gole, to oni nagle, nie wiem, bronić, nie, bronić potrafią, a jak wy strzelacie, to nie potrafią.
Zamknij mordę, ja strzeliłem psycho.
Patrz gol. Stefan Hello. Hello.
Ale dostałem.
No ale nie, bo ja cię popchnąłem tak, że ty prawie piłkę dotknąłeś.
No znaczy, gdybym się dachem nie odbił od tego, to bym to... No,
No Matys! Ja, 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 ja!
dobra, no zostawiam. No.
Gol.
O to chodzi, no i tak. <laughs> Nie, dobra.
Fake. <laughs> Fake.
Dobra, nie.
Dobra, ale wy mnie sfejkowaliście.
No on mnie, no, no, mnie też.
No. Weź to tylko.
Ale ciężka była.
Wy sobie jaja ze mnie robicie. Mam.
To powiem, przekażę mu to.
O nie, też mu to powiem.
<laughs>
<laughs> Nie musi się
A ja to na
Dobra.
nagrać.
YouTube'a wstawię.
<laughs> Dobra.
No ja powiem Bruce'owi, żeby obejrzał filmik i już będzie po tobie. Tak, no.
No muszę się zarejestrować na tego.
Ej, ten, wiesz co, wiesz co chcemy.
No weźmy zaproś, bo mi się nie chce logować na tego, na Twitcha.
Ja nie wiem. No to ci zaproszę cię. <laughs> No co my gramy, dobra.
<laughs>
Japa.
Ja, ja taktyczne, taktyczne skoki.
Japa Casti. Japa.
Hu, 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 hu.
Wystarczy, żeby się kilka dni wcześniej urodził i...
I by był w grudniu.
Ej, ty jesteś ze stycznia, nie?
A jakbym się u
No. Chciałeś!
Ale to by nie wleciało jak coś.
lat.
<laughs>
<laughs> Ho, ho.
O kurde!
Zje tak jak ja.
Tak, chciałbyś. No! Nie, dobra!
<laughs> Psycho
<laughs> Nie, dobra.
Ja myślałem, <laughs> że to Dudusek dotknie.
zrobiłem, psycho, psycho. Ja myślałem, że ty to dotkniesz, to przestałem usta używać, jak powiedziałem.
Wy nie myślicie, co wy gadacie, dobra?
A ja się nie zacząłem, a ja się przestałem kręcić, bo myślałem, że to trafisz.
<laughs> Ja myślałem, że ty to trafisz.
Ja myślałem, że wy to traficie.
Mam to.
Ojej.
O! Pa! Kurde! Ale fejgu niezły, nie?
To czy nie będziesz? Nie czytam ci w myślach.
Zacznij.
Dobra. No.
No.
No, no ale weź.
Patrz, dobra! Dobra, no i... Dobra. No, no i coś gadasz?
Speak now.
Coś...
A.
Czekaj! <laughs>
<laughs>
<laughs> Ładny gol.
Dudusek, zero, zero goli, dwie asysty, jedna obrona, dwa strzały. Dobra, Akros na koniec, co wy na to?
Dobra.
A mnie nie ma.
No jednak nie. O, dobra. No to Akros na rozpoczęcie.
Tak, bo oni jeszcze nie wiedzą. Jak my wytrenujemy...
Fake. Nikt się tego nie spodziewał.
Nie.
<laughs> Ojej. No, dobra, ja tu wezmę.
Kowa, kolędowa, o kolenda, kolenda.
Dobra, tak szczerze to idzie na YouTube'a. To jest film, gdzie się nie ośmieszymy.
To się, są akcje, gdzie się ośmieszymy, ale są jest też kilka ładnych.
No.
No Psycho.
To słowa.
No Psycho stawia.
No i ten mój gold.
Psycho to będzie na TikToka, na ten, na YouTube'a wszędzie.
Instagram też?
Ej. No nie mogę z was. Samo by ja strzeliłem.
<laughs> No to nie możesz chyba z siebie.
<laughs> Ej, bo ja mam zero boosta, panowie.
Dobra, weź to do bramki.
No czemu ty stoisz w miejscu? A, pasik? A. Strasik. E, nie.
Co? Co ja jadę sobie busem? O, ale to zrobił.
O. Ale flick.
Kolędowanie.
Dusek!
Ale sfejkowałem.
Du Dusek!
No bo zapomniałem boosta użyć.
Dobra, trochę krzywo. O, dobra, nie trafiłem.
Mam?
O, dobra, mam to.
Dobra, będzie overtime.
Nie.
No, grajcie na tego.
Ja to mam. No, ja, ja, ja! Dobra, ty jesteś głuchy?
No, miałem lepszą.
No dawać zero sekund go na TikToka.
Gdybyś się...
O.
Matysek?
O, ojej.
Boże.
Jak ten, jak Mirrorbot się skleiliśmy.
Dobra, ja bramka. Weź Dudusek w jego piłkę, wiedź. Weź po prostu piłkę.
Zero mam, zero mam, zero mam. Ja mogę wjechać, bo ja mam zero.
Nice, Dudusek.
Ja ich bumpuję, bumpnę ich.
Nad nim. No, no, ktoś, ktoś, ktoś.
Bumpa ma.
O, to dotknął.
Dudusek piłka nad... <laughs>
Ja nie wiedziałem, że to do mnie leci.
Ja zaczekam.
Ja mam zero. Co się domyślam?
Wjeżdżam, wjeżdżam, ja, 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 dobra. Mam piłkę.
<laughs> No.
Zero.
Patrz, gol, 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 gol!
No ja poczekam. <laughs> Golda trzy wbijamy mu.
No.
Teraz nie ma sens, bo się zaraz zasam w majtki.
A jak nie, to Krzysia bierzemy.
Ja wam tu spróbuję podać.
Jak nie, to Krzysia bierzemy. I będziemy z Krzysiem grali.
Do następnego odcinka.
Nie no nie, jak tak naprawdę jak skończymy, to ja będę z- zaczynał montować, bo ja to będę montował kilka godzin.
Co widzisz?
No ja kończę. Jak, jak przegramy, to ja kończę, robię adios. O!
Nie trafiłem.
Pa, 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 jak aero! Jak aero! Double!
No.
Proszę. Aero taką akcję kiedyś miał.
Chyba nie jest ciarelo.
Dzięki.
No, ty debilu.
<laughs>
Tego mi chociaż zostaw.
Dobra. Ale piłkę to się zgarnę.
Podaj.
Ojeja. Sorry. Chciałem wyżej trochę. Wezmę. No jednak fake.
O kurczę.
Macie to, nie? Oj,
Plecy.
kurwa, wybuchłem. Nie zauważyłem. O!
Widziałeś to?
Ładna piłka. Sympatyczna. Zostaw Dudusek. Może zostawił.
Zero mam, ja fejkuję.
No nie wiem, no, jakie niby macie inne
Dobra, weź
Mam, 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 mam.
rozpoczęcie?
Dudusek, przełóż fryzjera.
Bo tylko... Nie, bo i tak muszę się iść.
No mam to!
No wiem, ale chciałem ten... Ci specjalnie <laughs> przeszkodzić, bo i tak to wygraliśmy.
No wiem.
Ojeja. Żeście mi...
No nie mam boosta, nic nie zrobię. Mogę tu fejkować tylko.
No proszę was!
Zero mam.
To prosić mogę chyba, co?
O kurde.
Czemu Dudusek, jak jest akcja, to on wtedy akurat boosta musi wziąć? Kurde, chciałem to jeszcze przedłużyć. Nie wyszło. Pyk. Gdzie lecisz, Milana, kurwa? E, no.
No to co, Dudusek? Jeszcze jedna.
<laughs> Oni też.
<laughs> Chciałem psycho.
Nice! Nie zdążę. Ale dobre, dobre było.
A.
Nie spodziewałem się takiej piłki. Bump jeden.
Lol.
No i nice. No, Akros może?
A cross?
No dobra, trochę tak ci za bardzo do... Źle ci tak trochę dałem.
Nie, ale dobra, dobra, dobra. Bo ważne, że jest naj...
Aj!
O kurde.
Wezmę. O, dobra. Nie trafiłem tak, tak źle w piłkę trafiłem.
Ten ziomek jest mega ofensywny, w sensie defensywny.
Czekaj. Biurkę. Tu, nie tu. Poczekaj, biurko obniżam, daj chwilę. Dobra, już. Mam, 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 no dobra, nie.
Zabrałem boosta. Ja, ja. Nie, fake. O.
Nic nie widzę. Dobra.
Nice.
Ja za chwilę.
tysiąc trzysta ten.
Dobra, masz to.
Oj, dobra. Myślałem, że on go dotknie.
Ty mogliśmy wziąć ten. Do, do, do drużyny tamtego, bo tamten ogarnia w miarę. A z tym to różnie może być.
A co on ma?
No nie wiem nawet, on ma... Bo nie, nie mogę sprawdzić. Wiem, że jak na razie to on mi tylko boosta zabiera.
No, musisz ty. Dobra, ja, ja, ja.
No dawaj, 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 dawaj.
Ojej.
Nice. Poczekaj, za chwilę sprawdzę. On ma... Platynę też, a. No ale taki mniej ogarnięty trochę. Ojejo, a wkleił dziwnie. Nie!
Nie dotknąłem tego, nie dotknąłem tego.
Kurwa. A bo to kurwa, no, a dobra.
Ty, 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 ty.
Dobra.
On to weźmie. I patrz, ja go...
Nie, czemu ten teammate piłki wszystkie zabiera? Te boosty.
Teraz się akurat przyda. A ja to wezmę.
O kurde, chciałem...
Okej. Okay.
Ej, jak, jak słyszałem, że ty to weźmiesz, to przez...
Okej.
Bo niech leci. Dobra, dobra.
A cross? Bo nie leci, no. O kurwa. Dobra, ja zapominam, żeby tam stać, a nie stać na środku. Dobra.
Koniec filmu chyba.
Dobra, teraz wezmę. No może...
Dawaj, zjadliśmy. Więc film się kończy. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Elo.
Adios.